Hiya, Bobby.
Hi, Ken.
You wanna go for a ride?
Siemanko, no heja. Trzeba trochę inaczej sobie kamerę zrobić. To jest trzeci vlog. E, I to jest taki vlog e, taki, taki informacyjny, taki nowszy, ponieważ są nowe prowadzące, jak widać, e, to ja, Peggy i Kitty. E, nowe tło, podłoże i w ogóle wszystko nowe. W ogóle to jest taki informacyjny vlog. Pierwszy, trzeci, informacyjny. Nie, Kitty? No. I jest, bo to jest na razie takie gadanie, takie informacyjne, że wracamy i w ogóle. Ale na razie się nie spieszymy z nagrywaniem filmiku, bo to, wiecie, trzeba skończyć ten, trzeba mieć dobrą cenę na świadectwie i w ogóle. No. I jeszcze chciałam wam powiedzieć, że czekamy na wasze pytania na fanpage'u. Cały czas na niego zaglądamy i, i sprawdzamy, czy są jakieś pytania i polecajcie znajomym naszego fanpage'a, niech sobie, niech dużo pytań się posypie. I ogólnie, dobra, to tyle. <laughs> Tak, jest wszystko nowe i... Plakat spadł? <laughs> Zaraz wracam. Sama go narysowałam. Ja, kici, kici. Dobra, więc wracając do tego vloga, to mam wam trochę do powiedzenia. Przede wszystkim chcę wam, was przeprosić za to, że nie było nas długo e, na kanale obecnych. I bardzo was tego tytułu przepraszamy. Chciałbyśmy zrobić, e, sprawić, by ten kanał nabrał życia w ogóle. Żeby to wszystko było lepiej, no, żeby częściej były filmiki, bo już dość dawno nie wstawiałyśmy tego, chyba rok, albo i dłużej. Chyba półtora roku, nie wiem. Ale tak strasznie chcemy odnowić kontakty z wami. E, chcemy mieć mnóstwo komentarzy pod filmikami, mnóstwo łapek w górę, mnóstwo wyświetleń. I chcemy, żeby to się rozwijało. Peggy ma rację. Zresztą nieważne. E, No, więc Peggy ma rację i chciałam też powiedzieć tak od siebie, że bardzo mi się podoba to, co robimy i chciałam to kontynuować. Bo tak trochę dziwnie jest zacząć kanał, co w ogóle nie ma za dużo subskrypcji, dwadzieścia trzy to jest, na, jak na, jak na nas to jest dużo, ale wiecie, o co chodzi. I chcemy mieć więcej tych subskrypcji, nie chcę was zmusić, jeżeli wam się podoba ten kanał, to jak chcecie, to subskrybujcie. Każdy subek to dla nas wielka, wielka, ogromna motywacja do tego, aby więcej nagrywać. Także jeżeli e, chcecie, abyśmy dalej nagrywały, to dajcie suby, komentujcie, na, na fanpage, na fanpage'u czekamy na wasze pytania, bo coś <laughs> w ogóle nie dostajemy żadnych tych pytań. A wiadomo, że jest szkoła, dlatego chyba tak długo nas nie było, co? Bo szkoła, sprawdziany, ale jak już yy, wy-, oceny będą wystawione, to, to będziemy mieć więcej czasu. I na wakacje zabierzemy pet shop i zrobimy jakieś tam L P S na wakacje, takie coś jak pudding L P S, y, pudding L P S, ale oczywiście nie, nie kupiłem, po prostu tak mi się spodobało to, y, żeby zabrać pet shop na wakacje, że no po prostu się nie powstrzymam i, i właśnie czekam na wakacje, żeby zabrać gdzieś pet shopy. I właśnie tak, żeby zabrać właśnie te cztery pet shopy, które tutaj są, na wakacje. Więc to na, te, na teraz to tyle. Subskrybujcie nasz kanał, łapkuj, łapki w górę, komentujcie, na fanpage'u zadawajcie pytania. Chętnie odpowiemy, tak, chętnie odpowiemy. To tyle. Więc do zobaczenia. Do zobaczenia i obsubskrybujecie nas. Dobra, bierz swój szalik. E, wyłącz nagrywanie. E, tak, tak. No, wiesz. Trzyma się? No. Do zobaczenia i obskryb... Obsub... O... O matko. Do zobaczenia i obskrybuję... Obsubskry... A, nie mogę tego powiedzieć. Do zobaczenia i obskrybujecie... Obsub... Sub...